No, taki decydujący. Co mogę powiedzieć? Szpital jest zarejestrowany już w rejestrze podmiotów. Jesteśmy w trakcie zakładania naszej apteki, bo to niestety nie dało się przejąć, trzeba było stworzyć nową aptekę przyszpitalną, tak? Nie żadną inną. Rozmawiamy z NFZ-em, prawdopodobnie w piątek podpiszemy umowę cesji z funduszu, czyli kontraktu, tak, na szpital. To tyle po przychodach, a po rozchodach no to załatwiamy wszystkie, przejmujemy powoli wszystkie umowy związane z działalnością szpitala. Na dzień dzisiejszy mamy tam 130 parę umów zawartych z ludźmi. Część z tych umów, tam 30 parę umów to są umowy o pracę, natomiast reszta to są albo umowy zlecenia, których też jest koło 30 i koło 70 jest kontraktów. Wszyscy nasi lekarze i większość pielęgniarek, nawet parę salowych, pracuje na kontraktach, nie na umowach o pracę. Te umowy pracownicze przejęliśmy w trybie 23, znaczy no przejmiemy z dniem 1 marca w trybie artykułu 23 z jedynką. Kontrakty przejmujemy cesją. Wszystkie kontrakty. Na dzień dzisiejszy jest też koło 160 umów działających dotyczących działalności szpitala, tej takiej zwykłej, codziennej działalności szpitala, począwszy od umowy na wodę, na śmieci, na gaz, na prąd, poprzez umowy takie typowo szpitalne, czyli robienie, umowa o współpracy w wykonywaniu badań określonych dla nas, tak, czy diagnostyki, czy tomografu, czy takich umów mamy no tak koło 30, takich typowo szpitalnych. Te umowy w większości już przejęliśmy, powiedzmy, że na dzisiaj w 90% już przejęliśmy, bo one są niezbędne do działalności szpitala. Co jeszcze mogę powiedzieć? No na jutro jest zaplanowane podpisanie aktu notarialnego, na mocy którego przejmiemy szpital, przejmujemy szpital i przejmujemy przychodnię, tak? Będzie to, umowa wejdzie w życie z dniem 1 marca. To tak najogólniej. Natomiast co będzie w szpitalu? Na dzisiaj jest to szpital covidowy. Rozmawiałam z NFZ-em, w piątek rozmawiałam ostatnio z NFZ-em, z panią dyrektor z Wydziału Zdrowia.
Były plany, żebyśmy już od 1 marca byli szpitalem niekowidowym, takim szpitalem zwyczajnym. No ale sytuacja jest taka, jaka jest, więc w piątek się dowiemy, w ten piątek się dowiemy, czy jeszcze tydzień, czy jeszcze dwa, czy dłużej będziemy działali jako covidowy szpital, czy będziemy już mogli przejść na nasze zwykłe działanie. Szpital wykonuje szczepienia, tak? Szczepimy, no dostajemy około 150 szczepionek na tydzień. I szczepienia te są wykonywane codziennie. Na dzisiaj szczepimy po kolei szkoły, przedszkola, bo jest ta szczepionka dla nauczycieli przeznaczona. Co będzie w szpitalu, jak przestanie być covidowy? Na pewno będzie interna z geriatrią prawdopodobnie. Już w pierwszym tygodniu po przejęciu szpitala planujemy złożyć wniosek o ZOL. Tak? Jeżeli dostaniemy ZOL, czyli Zakład Opiekuńczo-Leczniczy, jest szansa na to, że nasze przychody i koszty zepną się, o tak powiem. Co jeszcze mogę tak z tych, no nie wiem, może pytania, bo nie wiem, z tych ogólnych rzeczy dużo jest tego i nie wiem, czym jesteście.
Bardzo może kolega Czapliński.
A pani mówiła, że szpital i przychodnie przejmujemy od 1 marca. Ja nie rozumiem, przychodnia to jest szpitala?
Przychodnie specjalistyczne, te wszystkie przychodnie, bo to są pod odrębnymi numerami i mają odrębne kontrakty z NFZ-em. Także przejmujemy i kontrakty szpitalne i przychodniowe i same przychodnie, bo to jest wpisane w rejestrze usług medycznych pod innymi zakładami.
Może pani prezes, dla wyjaśnienia dla wszystkich, proszę powiedzieć o strukturze organizacyjnej, ponieważ na szpital składają się teraz, proszę wymienić, przychodnia, tak?
Administracja
Nasz szpital będzie miał szpital jako taki, przychodnie specjalistyczne, nocną i świąteczną opiekę.
I jedną przychodnię czy wiele?
To się nazywa przychodnie specjalistyczne i w ramach tej przychodni mamy 9 przychodni na dzisiaj. Mamy 9 przychodni specjalistycznych, tak, to jest kardiolog, to jest neurolog, to jest reumatolog, to jest gastrolog, to jest urolog, to jest chirurdzy i nie pamiętam więcej.
Dermatolog i ginekolog.
I nocną i świąteczną opiekę przejmujemy i szpital ma swój POZ. Ten POZ-cik jest jeszcze taki mały, bo on ma tam, nie no nie powiem, bo to tajemnica, ale jest niewielkich rozmiarów nasz POZ. Nasz, czyli szpitalny.
To jest podstawowa opieka zdrowotna, to się nazywa. Czyli taka przychodnia. I jeszcze o aptece, tak?
Gminna.
I dział farmacji, tak.
Co do struktury, tak?
I dział farmacji w szpitalu musi być własna szpitalna apteka. Tak, to jest jedna ogólna, nie wprowadzamy oddziałowych aptek, ale no wiadomo, szpital, jak jest szpital, to muszą być leki, jak są leki, to musi być apteka. I dział farmacji jest kolejnym zakładem, który mamy w ramach szpitalnego działania szpitala tak szeroko pojętego.
Kolega Czaplicki.
Szanowna Pani Prezes, mam pytanie. Mówiła Pani o 130 umowach, 70 kontraktach.
Mniej więcej 70.
Mniej więcej, okej. Czy były jakieś osoby, które nie zdecydowały się na związanie swojej przyszłości z nową spółką, a więc, że odmówiły albo nie chcą pracować?
Nie, muszę powiedzieć, że byłam bardzo zaskoczona tym, jak poszłam rozmawiać z ludźmi, bo to już od stycznia rozmawiamy, tym takim entuzjazmem, chęcią.
I następne pytanie.
Wiecie, nie spodziewałam się, liczyłam, że będzie dobrze, bo gdybym w to nie wierzyła, że uda nam się zrobić ten nasz szpital, to mnie by tu nie było. Ale ci ludzie, i to wszyscy ludzie w szpitalu generalnie, no entuzjastycznie przyjmują zmiany.
Następne pytanie, czy ten stan kadrowy, który Pani Prezes zastała, czy jest to taki stan wystarczający na chwilę obecną?
Do działalności szpitala wystarczy.
Następne.
Tak, no, wystarczy, no bo szpital działa na tym. Natomiast bardzo chcemy rozbudować przychodnie, tak? Te przychodnie specjalistyczne, przychodnia zawsze jest na plusie. Z tym, że tu no musimy mieć pełną świadomość tego, że na dzisiaj ten szpital to jest nie szpital, tylko umieralnia. Nie dawajcie mnie tu, my tu nie chcemy, więc i ten szpital był...
Przepraszam, proszę sprostować, że to mówią niektóre osoby.
Tak, dokładnie.
Nie, nie to jest nasze. No.
To nie jest nasze zdanie, ale taki jest taki no niezbyt miły odbiór tego szpitala. Poza tym ten szpital od 2 lat pracownicy tam słyszą, a zlikwidujemy was albo za tydzień, albo za miesiąc, albo za rok. Brak tego poczucia bezpieczeństwa, brak tej stabilności. I pierwszym naszym zadaniem to jest odbudowanie renomy szpitala i danie ludziom poczucia bezpieczeństwa. Jeżeli to zrobimy, to wtedy pozyskamy lepszych, dobrych, nowych lekarzy, którzy pozwolą nam dalej rozwijać działalność.
Pani Prezes, jeszcze jedno pytanie. Proszę powiedzieć stan techniczny budynku szpitala i budynków, które znajdują się Na terenie działki, na której znajduje się szpital. Jak to wygląda?
To była Komisja Zdrowia w tym tygodniu, która obchodziła szpital z zewnątrz i obchodziła wszystkie te budynki. Ja tam tylko gościem byłam. Natomiast szpital w środku jak wygląda? Słabo wygląda. Słabo wygląda. Są tam jeszcze okna z czasów, niektóre okna z czasów tam, nie wiem, 30 czy 40-letnich. Są takie kaloryfery, takie żeliwne, które były montowane tam, nie wiem, 40 lat temu. Ale jest też kilka nowych łazienek zrobionych. Tam, gdzie malowali coś, czy szykowali jakieś salki, to już też powymienianych część tych okien jest. Jest nowy piec, bo się zepsuł w tamtym roku. Także nie jest dobry stan techniczny, ale nie jest tragiczny.
I jeszcze obiecuję, że ostatnie pytanie. Mówiła pani prezes o tym, że będzie działała Interia z geriatrią i ZOL. A chirurgia, oddział dziecięcy.
Chirurgia to, żeby działała chirurgia, to musiałby działać blok operacyjny. A żeby uruchomić blok operacyjny, to tak 2,5 miliona potrzeba. Poza tym też nie planujemy zrobić szpitala, w którym będą wykonywane operacje na otwartym sercu czy coś. To ma być szpital taki, do którego podjedzie każdy z nas, jak będzie taka konieczność, i zszyją tego palca, i zrobią tego holtera, tak, czy zrobią EKG, czy zrobią USG. Takie podstawowe badania i będziemy leczyć te no, proste, zwykłe choroby. Natomiast jeżeli trzeba będzie robić coś tam operacyjnie, no mówię przykładowo to operację na tym sercu, no to wiadomo, że tego klienta we właściwych warunkach, z właściwymi ratownikami odwiezie się do właściwego szpitala.
A ZOL na ile pani miejsc planuje pani prezes?
No chciałoby się dostać 50, ale wiecie, szanowni państwo, że nie jest to, że my to sobie możemy planować, że to są wszystko świadczenia reglamentowane i dostajemy je z NFZ-u albo nie dostajemy. NFZ ogłasza konkurs albo nie ogłasza, ale ogłasza konkurs, zakładamy. My przystępujemy do tego konkursu na świadczenie takich usług i albo ten konkurs wygramy, albo ten konkurs nie wygramy. No było parę przetargów, w których startował szpital, a nie dostał tych świadczeń, o które się starał.
A zakładając, że Nie uda się dostać tego, wygrać tego konkursu o ZOL, to czy wtedy ta sytuacja finansowa szpitala będzie wyglądać inaczej, gorzej?
No na pewno, jeżeli będzie, mówię, liczymy tam na 50 pacjentów z ZOL-u, jeżeli tych 50 pacjentów nie będzie, no to na pewno będzie wyglądać gorzej. Oddział pediatryczny na dzisiaj jest zawieszony. Na dzisiaj jest zawieszony. To jest oddział, do którego trzeba dokładać dużo pieniążków i to jest nie tylko to nie tylko wynika z naszych wyliczeń, ale w ogóle z ogólnopolskiej sytuacji. Szpital dostał niedawno takie informacje z NFZ-u, iż wykonywane jest generalnie 30% kontraktów już na pediatrię, tak? Na pediatrię. Zmienił się też sposób rozliczania w związku z tym, że takie niskie wykonanie z ryczałtu na zapłatę po wykonaniu, tak? Właściwym.
Czyli
Mniejsze przychody.
jeżeli przypuśćmy nie będzie tego ZOL-u, to spodziewa się Pani, że wtedy szpital będzie w stanie wyjść chociaż na zero albo niewielki minus?
Bez ZOL-u to na zero będzie ciężko. To naprawdę będzie ciężko, no chyba że się nagle pojawi dużo dzieciaków, tak? I że oddział pediatryczny, bo gdyby oddział pediatryczny wychodził na zero, to byśmy wyszli. To byśmy spokojnie mogli na to zero wyjść.
Dziękuję bardzo.
Moje pytanie jest takie, ile na dzień dzisiejszy jest zajętych łóżek jako covidowego szpitala?
Na dzień dzisiejszy nie wiem, na dzień wczorajszy było zajęte 8, a mamy 12 plus 2, 14 łóżek covidowych.
Czy są pytania jeszcze? Bardzo proszę.
Ja chciałem
Kolega Kulesza.
Jest Pani dobrym ekonomistą, to jest moje zdanie, bo znam Panią z Wolina, ale czy Pani postawi swój autorytet, że ten budżet się zepnie szpitalny?
Nie.
Nie.
Bardzo proszę.
Ja chciałem spytać, Pani mówiła, że wniosek będzie składany na ten ZOL, a może też, że czas właściwy, żeby złożyć wniosek też na rehabilitację też pokowidową.
Rozmawiamy z NFZ-em, tak, mówimy, że jesteśmy otwarci na wszystko, na co ogłoszą konkursy, ale mówię, to nie jest, my chęć wyrażamy, tak, zgłaszamy i zwykłej rehabilitacji, i pokowidowej, ale to NFZ musi ogłosić konkurs, czego nie zrobił, tak, i my musimy, na pewno mogę powiedzieć jedno, jeżeli tylko taki konkurs będzie, na pewno złożymy naszą ofertę, czy to na zwykłą rehabilitację, czy pokowidową.
Moje pytanie dotyczy pana starosty. <clears throat> Czy pojawiają się takie, powiedziałbym, sygnały, że rząd chce przejąć szpitale powiatowe?
Szpitale powiatowe.
Czy takie informacje dotarły?
<clears throat> Szanowni Państwo, myślę, że wszyscy o tym wiecie. Ja tutaj nic nowego nie wniosę. No oczywiście, że od dłuższego czasu ten temat już żyje swoim, jak mówimy, życiem w przestrzeni. Związek Powiatów Polskich cały czas ten temat monitoruje. Były już robione spotkania, ostatnio mieliśmy telekonferencję też w tym zakresie, natomiast no niestety ze strony ministra nie ma działań typu takich, żeby dopuścił do tego zespołu, który pan minister powołał, przedstawicieli powiatów i województw, no bo są przecież i miasta, bo są miejskie też, są miejsko-gminne, tak jak Nowogard na przykład najbliżej tutaj u nas są szpitale. Są szpitale miejskie, tak jak szpital w Świnoujściu, który podlega pod miasto. Są szpitale marszałkowskie, wojewódzkie tak zwane, więc jak w Gryfice. No i oczywiście te powiatowe, takie jak w Kamieniu Pomorskim, czy gdzieś tam w Świdwinie, czy w Pyrzycach. I na dzień dzisiejszy sytuacja jest taka, że zespół pracuje. Do końca lutego miała być przedstawiona, czy do końca marca przedstawiona koncepcja, ale na razie rozumiemy, że jeszcze jej nie ma. Natomiast w czerwcu jakoby miała być już wtedy zaproponowana, na koniec maja, a w czerwcu miała być procedowana ustawa w tym zakresie. No, ostatnio widziałem chyba dzisiaj rano, jeszcze było wystąpienie jednego z posłów też z interpelacją do ministra w tej sprawie. <clears throat> Natomiast no, odpowiedzi są bardzo lakoniczne i powiedział ogólne. Także szczegółów na razie nie znamy, jak co będzie. Zespół ministerialny pracuje i tyle na ten temat wiemy.
Dziękuję. Czy są pytania jeszcze? Jeżeli nie ma, to ten punkt zamykamy. Przechodzimy.